Witajcie, z tej strony Cezar i zgodnie z ogłoszeniem z tego tygodnia odcinka z Dynamite nie było, a obiecanym zastępstwem będzie właśnie to. Mój ranking 10 zawodniczek w obecnym wrestlingu. Pierwotnie miało to być all time, ale między innymi ze względu na to, jak kiedyś traktowany był kobiecy wrestling, zmienimy formułę. Jako że Liv nie udało się dotrwać z pasem do Survivor Series i mój challenge dla Lesia stracił moc, postanowiłem się sam zająć tym tematem. Jaki to będzie ranking? Postaram się być obiektywny, ale nie będę ukrywał, że moje odczucia co do danej zawodniczki, czy też to, ile gal i walk z jej udziałem widziałem, będzie miało wpływ na lokatę. Brałem pod uwagę na pewno wiele aspektów: poziom ringowy, osiągnięcia z kariery, to, w jakich storyline'ach brała udział i jeszcze wiele innych. Na początek cztery zawodniczki, które były bardzo blisko dziesiątki, ale ze względu na to, że ich głównym atutem jest poziom ringowy, a w temacie charakteru czy też skilla na mikrofonie mniej lub bardziej odstają, ostatecznie się w niej nie znalazły. Mowa tu o Athinie, Jamie Hayter, Kris Statlander oraz Jordynne Grace. Moją ulubienicą z tej czwórki jest zdecydowanie Kris, ale kontuzja już drugi raz krzyżuje jej plany na odniesienie sukcesu w AEW. A z kolei na największej fali jest obecnie Hayter, ale myślę, że głównie dlatego, że publika AEW po prostu domaga się świeżej krwi w tej dywizji. Szkoda tylko, że nie odważyli się na odwrócenie jej od Britt Baker, ale może jeszcze się opamiętają. No i nawiązując do właśnie braku jakiegoś pomysłu na postać i bazowaniu na tym, jakie walki może dawać dana zawodniczka, na miejscu 10. znajdzie się Asuka. Pewnie jeszcze kilka lat temu postawiłbym ją wyżej, ale opieranie się na wykrzykiwaniu dla mnie randomowych słów po japońsku, czy też to, że najbardziej charyzmatyczna jest podczas wejścia na arenę podczas świetnego theme songu, to za mało. W ringu dalej jest to zdecydowane top of the top i mało kto byłby jej w stanie dorównać, ale trochę nie ze swojej winy, a przez to, jak wyglądały jej ostatnie lata, miejsce 10. Długo myślałem nad miejscami od 9 do 7, ale ostatecznie głównie ze względu na to, że w ringu nie zawsze wygląda to tak, jak należy i czasem można się obawiać, jak dane starcie będzie się prezentować, będzie to Jade Cargill. Bez dyskusji, jeżeli chcemy rozmawiać o tym, jak ona prezentuje się w ringu, jej warunki fizyczne czy też sposób wypowiadania się, zdecydowanie dzięki temu za parę lat może ona znaleźć się w podobnym rankingu nawet wyżej. Ale w ringu nie tylko jej włosy są czasami zielone. Widać to najbardziej w momentach, gdy coś nie układa się podczas starcia lub gdy walczy z podobnie nie aż tak doświadczoną rywalką. Progres i tak jest widoczny, bo przykładowo gdy staje do walki z Athiną, wszystko wygląda super i trzymam kciuki za jej dalsze polepszanie swoich umiejętności. Ósme miejsce to Bayley i absolutnie nie jest to szpilka wbijana w Lesia za to, jak wygląda jego podejście do Liv Morgan. Jej powrót wraz z Damage Control jest naprawdę super i heelowa postać Bayley może tuż po heel turnie nie do końca do mnie przemawiała, ale obecnie zdecydowanie dobrze się to ogląda i odświeżenie jej, porzucając gimmick przytulaczki, wyszło na plus. Po prostu nigdy nie byłem fanem jej ring skilla, nie znęcając się już nawet nad tym jej obecnym finisherem. Liczę na to, że zapewne jej przyszłe panowanie jako mistrzyni, co uważam za nieuniknione, wyjdzie w porządku i będzie to przyjemne do oglądania.
Na siódmym miejscu jedyna dziewczyna na liście reprezentująca Impact Wrestling, a jest nią Deonna Purrazzo. Pewnie gdyby Tessa Blanchard nie popsuła sobie kariery tym, co robiła poza ringiem, to ona reprezentowałaby TNA na tej liście, ale nie umniejszajmy Deonnie. Aż dziw bierze, że AEW nie zdecydowało się jeszcze na jej usługi. Bo na ich galach widujemy zdecydowanie gorsze zawodniczki od niej. Jej techniczny styl w ringu w połączeniu z wyniosłą postacią wirtuosy świetnie się sprawdza. Jest ona takim małym total package. No i kto wie, może skoro Triple H przywraca osoby, które brały udział w jego NXT, to może przypomni sobie i o tej starej znajomej. Miejsca do tej pory uznałbym jako trzeci tier, za to kolejne trzy jako drugi. Tak więc moim zdaniem szóstą najlepszą zawodniczką obecnie jest Rhea Ripley. No i bardzo ciężko było mi to uszeregować, szczególnie że personalnie mam Ripley wyżej niż na szóstym, ale często zdarzało mi się, że oczekiwałem po jej walce z daną rywalką nieco więcej niż ostatecznie oglądaliśmy, oraz to, że jej obecna postać, czyli udział w Judgment Day, to zdecydowanie nie jest jej sufit, ani szczyt marzeń. I mam nadzieję, że jeżeli ze zdrowiem będzie wszystko ok, to znów zobaczymy Rheę walczącą o najwyższe cele w WWE. Sporo osób czeka na jej starcia chociażby z Bianką w main rosterze i ja jestem jedną z tych osób. Piąta z kolei będzie za to Becky Lynch. Z Becky mam podobny problem co z Bayley. Nigdy nie przemawiały do mnie jej walki. Jej repertuar ciosów się powiększył i nie możemy go równać chociażby z Rondą Rousey, której oczywiście nie będzie na tej liście, ale uważam, że jest nieco overrated, jeżeli chodzi o poziom ringowy. Na mikrofonie to oczywiście topka, choć bardziej podobały mi się czasy The Man niż Big Time Becks, ale tamten okres to chyba najbardziej over kobieta w historii WWE, więc chociażby za sam ten fakt należy się szacunek. Ciekawe, co Triple H szykuje dla niej po powrocie z kontuzji. Pozostaje nam czekać. Czwartym miejscem, czyli ostatnim tuż za podium, zostaje nagrodzona najlepsza przedstawicielka AEW, czyli Britt Baker. Głównie za niesamowity poziom wygłaszania prom. Biorąc pod uwagę aktywne zawodniczki, chyba aktualnie najlepsze na świecie po stronie kobiet. W ringu, gdy trafi na odpowiednią rywalkę, a najlepiej też stypulację, również potrafi dorównać najlepszym. Mówię oczywiście o walkach z Thunder Rosą. Teraz wygląda to tym bardziej okazale, biorąc pod uwagę, że obie panie raczej za sobą nie przepadają. Oczywiście to poprzedni rok był dla niej dużo lepszy, ale gdy DMD bierze mikrofon do ręki, po prostu nadstawiasz uszy, bo wiesz, że będzie warto. No i top 3, czyli zawodniczki, które możesz mieć naprawdę niewiele do zarzucenia. Zacznę tutaj od pani, która jest znana m.in. z tego, że szyje własne stroje. Miejsce numer 3 to Bianca Belair. WWE może być z niej przeogromnie dumne. Jest ona ich produktem stworzonym od zera, progres, jaki poczyniła od swoich początków, jest niesamowity i mówię tu o progresie w każdej płaszczyźnie. Nie wiem, czy aktualnie znajdziecie zawodniczkę, która w każdej walce prezentuje tak wysoki poziom ringowy jak EST i to z każdym, nawet z Carmelą. Jedyne co, to powoli nadchodzi czas na odświeżenie jej face'owej postaci i to też nie tak, że jest w niej zła czy coś podobnego. Po prostu taka zmiana może jej wyjść tylko na dobre.
Decyzja co do tego, która będzie druga, a która pierwsza, opierała się w sumie na jednym. Jedna z pań odnajduje się dobrze tylko i wyłącznie w postaci tej złej, natomiast druga jest nieco bardziej elastyczna i jest dobrze odbierana zarówno po złej, jak i dobrej stronie mocy. Tak więc miejsce numer 2 przypadło Charlotte Flair. Kurde, czy mogę powiedzieć, że obecnie brakuje mi Charlotte? Cóż, chyba właśnie to powiedziałem. Uważam, że tak czysto obiektywnie to może być najlepsza zawodniczka all time w historii. Ring skill niepodważalny, jako heel potrafi spełniać swoją rolę jak mało kto, osiągnięcia są, tak więc spokojnie można podeprzeć tą tezę argumentami. WWE ceni ją niesamowicie. Biorąc pod uwagę, że zainteresowała się wrestlingiem dopiero jak miała około 26 lat, to można tylko i wyłącznie bić brawo za to, jak potoczyła się jej kariera. Jak to mawiał Eric Bischoff, controversy creates cash, tak więc moim lekko subiektywnym zdaniem, obecnie najlepszą wrestlerką na świecie jest wielka nieobecna, czyli Sasha Banks. Nie licząc Rondy, jest obecnie najbardziej medialną zawodniczką w całym wrestlingu. Pytanie brzmi tylko, czy zamierza jeszcze w ogóle zawalczyć. Mam nadzieję, że tak, bo moim zdaniem byłaby to niesamowita strata dla nas wszystkich. Oczywiście wiele osób może denerwować jej postawa na zapleczu i strojenie fochów, ale gdy jesteś tak dobry, można ją momentami zrozumieć. Niesamowicie denerwowałem się, gdy jej title reigny trwały zaledwie parę tygodni, więc tym bardziej rozumiem, jak może to frustrować samego zawodnika. Jej proma są zawsze przekonujące i pełne emocji. Wygląd, styl, wejście do ringu, poziom w środku ringu to samo. Jeżeli mam szukać jakiegoś minusu na siłę, to ewentualnie kontuzjogenność i czasem aż strach patrzeć na niektóre jej akcje. Także Sasha wróć, najlepiej do AEW, chociaż jest to raczej marzenie ściętej głowy, ale czekamy. Tak więc prezentuje się mój ranking. Doskonale zdaję sobie sprawę, że możecie się z nim nie zgadzać, ba, nawet powinniście, bo takie było założenie tego filmu. Dołączyłem do tego kanału właśnie dlatego, by móc dyskutować na bieżące tematy z ludźmi takimi jak wy, fanami wrestlingu. Także zapraszam do kulturalnej dyskusji. Macie tutaj Rondę Rousey? Może zapomniałem o jakichś legendach jak Mickie James? Albo jestem zbyt dużym fanboyem Saszy i nie macie jej nawet na podium? Chętnie posłucham o tym wszystkim, tymczasem mówił dla was Cezar i do usłyszenia już niedługo. Cześć!